Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy środę, dwudziestego ósmego czerwca. Zaczynamy przegląd rynku. I jak zawsze standardowo przypominam o ryzyku. Pamiętajcie, że handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tych webinarów przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być przez Was traktowane jako oficjalna rekomendacja czy też oficjalna porada handlowa. Drodzy Państwo, wczoraj mieliśmy mały problem, a w zasadzie ja, ja miałem problem z udostępnianiem ekranu i w zasadzie lwią część wczorajszego webinaru słyszeliście sam dźwięk bez, bez wizualizacji tego, co mam na myśli, więc dziś zaczniemy od małej powtórki, ale już z, nie tylko z dźwiękiem, ale również z ale również z ekranem, więc proszę o sekundkę cierpliwości. Ja się teraz na pewno upewnię, czy widzicie, że coś rysuję. Zróbmy taki mały test, bo po wczorajszym wydarzeniu mam teraz pewną traumę. Proszę powiedzieć, czy teraz widać, że coś na wykresie rysuję. Super, skoro, skoro jest wszystko w porządku, to możemy powtórzyć. A oczywiście chodzi o pytanie jednego z widzów, które pojawiło się na YouTube. Czy w pozycję wchodzić na interwale H cztery czy D jeden, czy powinno szukać się setupów, jak się domyślam, na H jeden. I zacznę oczywiście od, od wprowadzenia, że celem tych programów porannych, czy, czy w sumie każdego, który prowadzę, jest, jest szeroki przegląd rynku, który ma Państwu być może pomóc w handlu, natomiast nie jest to program, w którym my sugerujemy jakiekolwiek pozycje. To warto pamiętać. Natomiast odnosząc się czysto technicznie do pytania jednego z widzów, no to najlepszą odpowiedzią jest to zależy. I to nie jest próba wymigania się od odpowiedzi, natomiast chcę Wam zwrócić uwagę na właśnie bardzo ciekawy aspekt, który ten widz tym pytaniem poruszył i właśnie po to potrzebne jest mi narzędzie do rysowania. Dobrze, to są, to oczywiście będą banały, natomiast, natomiast mam wrażenie, że wiele osób o tym zapomina i często stosuje sobie jakieś wymówki przy, przy handlu, więc chciałbym to powtórzyć. Pamiętajcie, że nawet gdy mamy trend na wykresie miesięcznym, czy tygodniowym, czy dziennym. To są oczywiście trendy, które trwają w zależności od wyboru interwału od kilkunastu lat do przez kilkanaście, przez przynajmniej kilkanaście miesięcy. I pamiętajcie, że gdy mamy taki trend, powiedzmy spadkowy, i tu mamy jego zawrócenie, później coś tam się z nim dzieje, to pamiętajcie, że również ten sam minimalny punkt możecie znaleźć na wykresie minutowym, ponieważ jak to rozbijemy na bardzo małe części, to minimum jest wspólne, więc teoretycznie jest szansa, że rozgrywając, że trend, który odbywa się na wykresie miesięcznym, wy traficie w jego dołek, handlując interwał minutowy. To oczywiście jest zjawisko typowo teoretyczne, bo szanse na coś takiego są totalnie minimalne. Ale to dobrze pokazuje właśnie sens tego pytania, że, że faktycznie możemy próbować schodzić na niższe interwały, żeby rozgrywać trend czy potencjalny zwrot na wyższym interwale, gdzie czujemy, czy mamy przesłania, że coś się będzie działo, będzie dochodzić do jakiegoś zwrotu, ale nie ma jeszcze jasnego sygnału, więc warto poszukać na niższym interwale, ale to tworzy pewne zagrożenia, bo spójrzcie, powiedzmy, że na interwale D jeden, który jest podstawą naszych analiz, mamy również trend spadkowy dla powtórzenia. No i albo inaczej, zróbmy to inaczej, będzie to lepiej widoczne, żeby nie było cały czas o, o trendzie spadkowym, to przejdźmy sobie teraz do ruchu wzrostowego. Mamy wzrosty, no i mamy cofnięcie, no i widzimy, że tu jest też w przeszłości coś się działo, no i jest to ważny poziom wsparcia i zakładamy, że coś tutaj się może wydarzyć. No ale teraz pytanie właśnie, czy czekamy, aż tu pojawi się pin bar albo jakieś objęcie, czy M A C D wskaże, że to jest moment do wejścia w pozycję długą, czy może lepiej wejść sobie właśnie na H jeden, gdzie ten sam moment tutaj może już wyglądać w ten sposób i na przykład tutaj będziemy mieć e, na przykład jakiegoś pin bara O, bez tego oczywiście. Mamy tu jakiegoś pinbara wzrostowego, więc na H jeden mamy sygnał, że być może tu już cena będzie zawracać. I oczywiście przyjmując, że powiedzmy celem ewentualnych pozycji długich byłby ten poziom, gdzie na H jeden to powiedzmy dla wizualizacji byłoby tu, no to gdy zajmujemy taką pozycję, gdybyśmy zajmowali pozycję z perspektywy H jeden, nie czekając na oficjalny sygnał na D jeden, no to oczywiście z perspektywy stosunku zysku do ryzyka ta sytuacja jest znacznie bardziej opłacalna, bo wtedy wchodzimy tutaj wejście, tutaj, tutaj stop loss, a potencjalny zysk jest, jest wysoki. Jednocześnie to, na co, na co się narażamy, to jest sytuacja, w której tutaj dojdzie do jeszcze jednego pociągnięcia i kolejny sygnał pojawi się znacznie niżej. No i to oczywiście powoduje, że my ponosimy stratę, a jednocześnie taka sytuacja z H jeden na D jeden może wyglądać tak, że my nawet tej zmiany nie zauważymy i na koniec dnia tu pojawi się pin bar, który wcześniej zanegował ten setup z H jeden. Wybaczcie sposób rysowania, ale i narzędzie słabe, i, i, i również malarz przeciętny. Natomiast mam nadzieję, że sens rozumiecie. Tu oczywiście wtedy potencjalny stosunek zysku do ryzyka będzie znacznie mniejszy, bo na oko nawet widać, że spójrzcie, to jest nieco plus minus jeden do jednego. Natomiast w przypadku poczekania na sygnał z D jeden i rozegraniu, rozegraniu właśnie po wystąpieniu jasnego sygnału w pobliżu ważnej strefy wsparcia i oporu, no ryzyko znacząco spada versus szukanie wcześniej okazji na H jeden. To tak oczywiście w ramach, w ramach yy, teorii. Pamiętajcie, że w sposób, w jaki gracie, zależy tylko i wyłącznie od Was i to też nie jest, yy, nie jest celem moich programów, żeby Wam sugerować jakiekolwiek pozycje, a bardziej pokazać potencjalne yy, okazje w cudzysłowie na, na rynku, jeśli chodzi właśnie o instrumenty, którym się przyglądamy. Dobrze, to tyle słowem teorii. Mam nadzieję, że, że odpowiedziałem na, na pytanie widza. Wyba- proszę wybaczyć imiona, ale, ale do ników, szczególnie z YouTube'a, nie mam, nie mam dobrej pamięci. Dobrze, przejdźmy w takim razie po tym wprowadzeniu do, do wykresów.
Powinny być dla Was już, powinna być dla Was widoczna platforma M T cztery. Ja się też wyłączę z tych wszystkich funkcji do rysowania i możemy rozpoczynać. Zacznijmy sobie od Nasdaqa, dlatego że wczoraj pojawił się, co prawda, sygnał wzrostowy w postaci tego objęcia i to jest cały, to cały czas wpisuje się w to, co mówiłem, że dla mnie obowiązuje hossa już od wielu, wielu tygodni i takim przewodnim dla mnie scenariuszem jest kontynuacja wzrostu. Natomiast jednocześnie cena dotarła do poziomów oporu, które, które przez, przez wiele miesięcy czy w tygodni sobie wskazywaliśmy i też tu spodziewałem się jakiejś reakcji, która niekoniecznie musi zagrozić trendowi wzrostowemu, ale, ale nie jest to dobre miejsce do zajmowania pozycji długich pod dalszą kontynuację. No i faktycznie nadal wskaźniki również wskazują na, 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 no, na, na możliwą dalszą korektę i dopóki nie dojdzie tutaj do jasnego sygnału ze strony M A C D i tym samym jednocześnie też do późniejszego wybicia, czy wcześniejszego wybicia tej strefy oporu, dla mnie w tym momencie nie jest to dobry moment do zajmowania pozycji długich na, na właśnie na Nasdaqu. Z perspektywy interwału D jeden. Oczywiście tu również, jeśli chodzi o spadki, moim zdaniem też to nie jest zbyt dobry pomysł z racji na obowiązującą hossę i po prostu siłę indeksu Nasdaq. Natomiast jeśli chodzi o S and P, które mm, przez kilka ostatnich tygodni śledziliśmy mniej w cieniu Nasdaqa, to tutaj spójrzcie, sytuacja wygląda nieco inaczej z racji, że siła impulsu wzrostowego była mniejsza niż na Nasdaqu. To też ym, spójrzcie, te kilka dni korekty wystarczyło, żeby rynek cofnął się do zaznaczonego wcześniej y, poziomu wsparcia, który oczywiście wynika z przebicia tych szczytów z, z sierpnia ubiegłego roku. No i co ważne, mimo że jeśli chodzi o wskaźniki, sytuacja jest niejednoznaczna, bo jest teoretycznie sygnał spadkowy, ale pamiętajcie, że szczególnie to, to pamiętają o tym pewnie stali widzowie, a, a dla nowych przypomnę, jeśli chodzi o odczyty wskaźnika M A C D, interesują mnie jedynie wartości mocno oddalone od, od strefy zero, a w tym przypadku o takim, o takiej sytuacji nie możemy mówić. Natomiast z perspektywy czystego price action, po mocnym wybiciu mieliśmy kilka dni spadkowych, no i na właśnie tej strefie wsparcia pojawił się wczoraj sygnał wzrostowy w postaci objęcia hossy, czyli mocny sygnał wzrostowy, więc też Aktualnie obowiązują, obowiązuje dla mnie bardziej prawdopodobny scenariusz wzrostowy z perspektywą długiego, ale jednak ruchu do, do poziomu cztery tysiące sześćset plus minus trzydzieści punktów. Oczywiście, jeśli dojdzie do negacji tego sygnału wzrostowego i powrotu poniżej tych dołków z dwudziestego szóstego czerwca, to też wtedy bardziej się urealnia scenariusz spadkowy. Idźmy dalej. Jeśli chodzi o ropę, to tu cały czas cena balansuje pomiędzy tymi dwiema strefami. Wskazywałem Wam w niedzielę ten sygnał wzrostowy w postaci, w postaci pimbara, ale, i który się pojawił na ważnej strefie wsparcia, ale jednocześnie wskazywałem, że tego typu świece rzadko w wersji solowej odwracają ruch w górę i to się faktycznie wydarzyło. Jak na razie mamy próbę wybicia tego pimbara, natomiast to się jak na razie nie udało i zobaczymy, co wydarzy się dzisiaj, bo pamiętajcie, dziś dane odnośnie zapasów w Stanach Zjednoczonych, co oczywiście może sprzyjać większej zmienności. Jeśli ruch ma być spadkowy ma być kontynuowany, to jest ku temu przestrzeń, ale dopiero oczywiście po zanegowa-, po wybiciu tej strefy wsparcia. W drugą stronę nic tu odkrywczego nie ma. Przy ruchach konsolidacyjnych yy, liczymy właśnie na taki ruch od bandy do bandy. Jak szeroki będzie, to zobaczymy. Dobrze, idźmy dalej, bo dużo dzieje się na metalach. Te metale ostatnio dominują nasze przeglądy rynków, ale to dlatego, że uważam, że warto skupiać się na interwałach, na, na, przepraszam, na instrumentach, gdzie ta zmienność jest. No i jeśli chodzi o, o srebro, no to spójrzcie, mieliśmy wybicie tych ostatnich dołków. Cena po tym wybiciu szybko skorygowała ten ruch w dół. No i wczoraj mieliśmy taką pierwszą reakcję, która może sugerować, że do spadku wracamy, z tym, że no była to świeca o dosyć niskiej zmienności, nawet jeśli był to pin bar, no to nie był on wystarczający, żeby powiedzieć, że to jest sygnał do, do spadków. Mnie takie świece nie przekonują, więc też poczekałbym na jakąś dalszą reakcję i jeśli pojawi się kolejny sygnał spadkowy, to wtedy będę mógł powiedzieć, że to, to wcześniej, ta strefa wcześniej pełniąca funkcję wsparcia zmieniła się w opór i mamy przewagę podaży. Jeśli chodzi o platynę, to tutaj, tutaj też te spadki były znacznie bardziej gwałtowne i tutaj, jeśli chodzi właśnie o ocenę platyny, dotarliśmy do ważnej strefy wsparcia. Teoretycznie można uznać ten sygnał z dwudziestego szóstego czerwca jako sygnał sygnał kupna, sygnał wzrostowy, ale ten górny cień mnie nieco niepokoi i jeśli liczyć na jakieś odbicie, a ono jest możliwe, bo jesteśmy na ważnej strefie wsparcia, to poczekałbym na potwierdzenie w postaci jakiejś jasnej świecy wzrostowej, sygnał ze strony M A C D, bo R S I taki sygnał już wygenerowało i wtedy jak najbardziej możliwa jest przynajmniej korekta tych ostatnich, e, spadków. Spójrzmy sobie na Pallad, który od dłuższego czasu u nas nie gościł, a to dlatego, że wiele się nie działo. Mieliśmy cały czas balansowanie między tymi dwiema strefami i to o dosyć ograniczonym zasięgu. Natomiast w ostatnich dniach, i to szczególnie widać z perspektywy interwału tygodniowego, dotarliśmy do ważnej strefy wsparcia. No i spójrzcie, na świecy tygodniowej mieliśmy negację tej ostatniej świecy wzrostowej z ubiegłego jeszcze tygodnia. No i ciekawe, co teraz się wydarzy, ponieważ z perspektywy price action wiele potencjału do dalszych spadków nie ma, ponieważ jeśli nawet zostanie wybita ta strefa wsparcia w pobliżu poziomu tysiąc dwieście plus minus sześćdziesiąt pięćdziesiąt, no to kolejną, kolejna strefa wsparcia jest bardzo blisko, bo na poziomie tysiąc sto dwadzieścia pięć plus minus, oczywiście, bo mówimy o strefie. Natomiast jeśli chodzi o interwał dzienny, na razie sygnałów do odbicia nie ma. No właśnie, to jest, to jest sytuacja, kiedy jest niska zmienność i trudno ten wykres dobrze ustawić. Dobrze, spójrzcie, no na razie sygnałów wzrostowych nie ma, więc jak najbardziej możliwe jest, możliwy jest, możliwe jest, możliwy jest dalszy, możliwy jest dalszy spadek, szczególnie że jak na razie wskaźniki nie pokazują na, na możliwość zakończenia tych spadków. Dobrze, kawa robusta, więc tylko dwa słowa komentarza, bo, bo było o, o niej, prawdopodobnie, z tego co pamiętam, w weekend. Tu faktycznie coraz więcej wskazuje na możliwą głębszą korektę. Mieliśmy wcześniej dywergencję, o której, o której mówiliśmy sobie w trakcie ostatniego przeglądu. Mamy ewidentnie mocne impety podaży w postaci tych mocnych spadków. I przy utrzymaniu się tego klimatu, który mamy aktualnie, czyli sygnał spadkowy na M A C D, sygnał spadkowy na R S I, mocne reakcje świecowe w dół, wydaje mi się, że jak najbardziej możliwy jest scenariusz głębszej korekty, na przykład do kolejnej strefy w pobliżu dwa tysiące plus minus czterysta siedemdziesiąt dolarów. Dobrze, idźmy dalej do walut. Kilka słów o funcie i o Nowozelandczyku, ponieważ na tę parę ostatnio zwracałem uwagę, a w tym momencie po, po otwarciu i na którym Nowozelandczyk jest wybitnie słaby dzisiejszej sesji, no to ten scenariusz, jeśli ta świeca się w ten sposób zamknie, to neguje to ten scenariusz spadkowy, który tutaj wskazywałem jako, jako możliwy i wtedy też jak najbardziej możliwe są dalsze wzrosty, oczywiście przy zastrzeżeniu, że ta świeca zamknie się w ten sposób. Dzisiaj, pamiętajcie, trwa cały czas konferencja bankierów centralnych w Portugalii. Dziś głos zabierze Andrew Bailey, czyli prezes Banku Anglii. Z racji, że no, to są miejsca, które sprzyjają jakimś bardzo ważnym dla, dla walut deklaracjom, ale kto wie. Więc też spodziewam się, dopuszczam może większą zmienność dzisiaj na, na walutach. Natomiast wracając do naszej, naszej pary, jeśli dojdzie do, jeśli zamknie się w ten sposób y, dzisiejsza y, świeca dzienna na parze funt do Nowo-, do Nowozelandczyka, to też neguje to ten wskazywany na możliwy scenariusz spadkowy. Idźmy dalej i pozostając przy parach z funtem, spójrzmy sobie na parę funt do franka szwajcarskiego, bo tu również kilka dobrych dni temu wystąpił sygnał spadkowy w postaci tej świecy na ważnym poziomie oporu, no ale jak na razie nie widać chęci, przynajmniej wyraźnej, do dalszej, do dalszych spadków, ponieważ spójrzcie, po tej świecy mamy, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery świece, w których w ciągu dnia zmienność była bardzo duża, natomiast finalnie na zamknięciu różnica pomiędzy ceną otwarcia a zamknięcia była, była minimalna i to pokazuje mocne niezdecydowanie rynku, co oczywiście po pierwsze dalej pamiętam, bo dalej utrzymuję scenariusz, że przy konsolidacji i, i sygnale spadkowym na górnym ograniczeniu prawdopodobne jest dalsze, dalsze osuwanie kursu do tej strefy wsparcia, szczególnie przy słabych perspektywach dla funta. Natomiast no, ta szczególnie widoczna reakcja na H cztery, gdzie widzimy, że spójrzcie, pojawiają się te sygnały wzrostowe, mam pewne znaki zapytania. Będziemy to oczywiście obserwować.
No i na zakończenie, właśnie, o, bo zapomniałbym, para, para, fund, para dolar amerykański do jena, dlatego że tutaj zgodnie z prawidłami price action mamy cały czas konsekwencje wybicie, retest, wybicie. No i jak na razie cena zgodnie z prognozą zmierza na, na północ w kierunku poziomu oporu w pobliżu, w pobliżu stu czterdziestu sześciu jenów za jednego dolara. I pamiętajcie jedną ważną rzecz. Zbliżamy się do momentu, w którym właśnie przy tym kursie Bank Japonii zdecydował się na zmianę w ramach polityki kontroli krzywej dochodowości. Oczywiście to nie oznacza, że to jest poziom kluczowy jakiś dla, dla gospodarki japońskiej, dla Banku Japonii. W tym, na tym poziomie na pewno będzie reakcja, to się nie musi wydarzyć. Natomiast pamiętajcie, że w piątek pojawiają się dane o japońskiej inflacji, która jest kluczowa dla oceny przyszłych działań Banku Japonii, więc też w piątek możemy mieć większą zmienność na właśnie na tej parze. Pamiętajcie również, że w Portugalii obecny jest, z tego co pamiętam, Kazuo Ueda, on również pewnie zabierze głos. Nie wiem, czy będzie to komentarz odnośnie szerokiej gospodarki, czy stricte Japonii, no ale oczywiście tworzy to pewne możliwości do, do zmienności funta. Jak na razie, wracając do tej pary, na razie wszystko wygląda prowzrostowo, przynajmniej do tej strefy. Wskaźniki wskazują na dalszą, dalszą siłę, dalszą siłę ruchu wzrostowego. Co prawda R S I jest już powyżej poziomu wykupienia, natomiast patrz, zobaczcie w historii, w przypadku tej pary ten punkt, ten poziom graniczny powinien być znacznie wyżej, ponieważ zobaczcie, R S I w ostatniej, w ostatnim roku docierało nawet do wartości osiemdziesięciu pięciu punktów, więc też nie przywiązywałbym dużej uwagi do, do, dużej wagi do, do właśnie tego poziomu siedemdziesiąt. Dobrze, i zakończmy jeszcze też jedną parą, o której było wczoraj, ale też prawdopodobnie z racji na te problemy techniczne mogliście je wykresu nie widzieć i oczywiście mam na myśli parę euro-funt, dlatego że tu, no oczywiście para zawsze euro-funt jest trudna w analizie z racji na no, tą skłonność do mocnych konsolidacji, to oczywiście wynika z powiązania obu tych walut, no ale spójrzcie, po, po tym, po, w trakcie tego trwania ruchu spadkowego doszło do wybicia tych dołków z końca ubiegłego roku. Mieliśmy, mieliśmy wybicie.
i negację sygnału odbicia w postaci tego tutaj objęcia hossy. No ale spójrzcie, zaraz po tym wybiciu mieliśmy szybki powrót do, do góry i jak na razie mamy więcej reakcji prowzrostowych w postaci czy to właśnie tych mocnych świec, czy tych dolnych cieni. I wydaje mi się, że jak najbardziej możliwe jest dalsze umocnienie, czy korekta tego ruchu spadkowego, więc umocnienie euro względem funta i ruch w pobliżu poziomu zero osiemdziesiąt siedem. Oczywiście możliwe jest również, muszę to podkreślić, dalszy spadek, natomiast na razie ta baza zbudowana przez popyt wydaje się całkiem mocna i, i, i ten ruch wzrostowy może być kontynuowany. Oczywiście zwracam uwagę na fakt, że ta para jest bardzo trudna w handlowaniu, bo zmienność jest ograniczona, no a jak widzicie, często, często kurs popada w konsolidację, więc to oczywiście warto mieć na uwadze przy podejmowaniu jakichś decyzji handlowych. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Słyszymy się jutro o dziewiątej piętnaście. Jutro postaram się powiedzieć coś więcej na temat mm, ostatnich danych z gospodarki, szczególnie europejskiej, bo mam swoje przemyślenia w kontekście y, też prognoz wartości euro w związku z tym, y, ale to jutro. Dobrze, bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia.